Szanowni Państwo, jeśli zostałem źle zrozumiany, bardzo przepraszam. Tak pana Jerzego, jak i Państwa. Pan Jerzy jest klientem wrocławskiego mopsu i otrzymuje kompleksową opiekę. Uważam, że w tym wpisie nie było nic niestosownego. Gdy przeczyta się go bez emocji, to można zwrócić uwagę, że to po prostu chęć pomocy temu panu. Pan prezydent Wrocławia, Jacek Sutryk, powiązany z platformą obywatelską, postanowił w ostatnim czasie trochę podpowiadać na wpisy troli. Był bardzo pewny siebie, aż trochę za bardzo, także w pewnym momencie musiał zacząć przepraszać, ale też ostatecznie nie do końca przeprosił, bo on nie widzi w tym niczego złego, co zrobi. A czy w ogóle jest za co przepraszać, skoro pan Jacek tylko wojował z trolami? No to już za chwilę sami sobie ocenicie. Pan prezydent Wrocławia na swojego Facebooka wrzucił taki post. A ja w drodze Olsztyn, a następnie trójmiasto. Szczegóły tego co będzie się działo, podam wam jutro z samego rana. No nie jest to ważne, w każdym razie leci. W sensie nie, że leci samolotem, tylko wrzucił zdjęcia z tego, jak siedzi w samochodzie i ogląda coś tam sobie na miejscu pasażera w podróży. Pytanie: nic złego z tego posta nie może się wydarzyć, prawda? A w jakim celu ta podróż i zacząłem kasę. Fajna podróż za darmoszkę, na pewno nie za trola. Ktoś mu zwrócił uwagę na to, że mógł by jeździć pociągami, to niech pan sobie jeździ. Warto promować dobre środki komunikacji, to niech pan promuje. I jeszcze podziękuję mi pan, bo to jedyna okazja dla pana, by tak szeroko zabrać głos. Nie ma za co. To było takie lekko ofensywne wypowiedzi, może nie do końca rzeczywiście w jakimś super dobrym guście, ale raczej jakiejś szczególnej dramy by z nich nie było. No jakby przyczepiali się do gościa, że jeździ samochodem zamiast jeździć pociągiem. No Rzeczywiście, co goś ma poradzić. Ale pan Jacek Sutryk pod tym postem poszedł o jeden most za daleko. Pewnie na kampus do Kortowa, a ja panie prezydencie Wrocławia dalej nie umyty 22 dzień przez opiekuna na Z Mopsu. Jak długo jeszcze, Panie Prezydencie? I proszę nie szaleć na drodze, jak pan schetyna. Na co pan Jacek Sutryk odpisał? To proponuje panie Jerzy, mniej internetu, a więcej mycia. Serdeczności posyłam. JS. Na dobrą sprawę właśnie się zastanowiłem, że mając imię na literę J, mega słabo się podpisywać inicjałami. Zwłaszcza w takim dramowym wątku myślę, że mógł sobie odpuścić to podpisywanie się inicjałami, no ale myślę, że trochę inna publika, oni tam aż tak tego nie podłapują. I zresztą bardzo dobrze. No ale zrobiła się afera. Pan Jacek najprawdopodobniej założył, że to jakiś kolejny troll albo jakiś kolejny taki złośliwy komentarz, nie wiadomo po co. I najprawdopodobniej właśnie dlatego w taki sposób odpisał, bo trudno mi sobie wyobrazić, że naprawdę odpisał w ten sposób do osoby z niepełnosprawnością, to nie wiem, to. Musiałby mieć w sobie jakieś gigantyczne pokłady nienawiści, i nie uważam, żeby było to prawdopodobne, żeby nigdy wcześniej czegoś nie odpalił, jeśli by rzeczywiście chciał się tak zwrócić do kogoś. Jan śpiewak na swój profil wrzucił szerszy kontekst, który dostał od jednego ze swoich obserwatorów o całej sprawie pana Jerzego. I pozwolicie, że wam nią na szybko przeczytam, bo ten kontekst stawia pana Jacka w jeszcze gorszym świetle. Pana Jerzego Małeckiego oraz jego batalię z mobsem znam osobiście, ponieważ jest moim podopiecznym w stowarzyszeniu Mali bracia Ubog. W wielkim skrócie nagle urzęda z mopsu coś się odwidziało i w czynnościach opiekuńczych nie uwzględniono mycia pana Jerzego. Który bez pomocy nie jest w stanie sam ubrać spodni czy otworzyć mocniej zakręconej butelki, bo ma taki niedowad w ręka. Wiadomości pisze, dyktując do telefonu zdania, które program zamienia na pismo. Nie wiem, jaką jebaną gnidą pozbawioną podstawowej empatii trzeba być, żeby odpisać w taki sposób, w jaki zrobił to sutryk. Oraz wypisane schorzenia, z którymi mierzy się pan Jerzy. No i rzeczywiście sytuacja zaczyna wyglądać mocno nie okej. bo pan Jerzy najprawdopodobniej miał naprawdę dobrą wolę do pana prezydenta. Odniósł się do treści posta, dokąd pan prezydent może jechać, używał w ogóle no, zwrotu pan prezydent, a jeszcze na końcu Zażartował, że proszę nie szaleć jak schetyna. Pan Jerzy najprawdopodobniej miał dobre intencje pisząc do pana Jacka i całkiem możliwe, że w ogóle go lubił. A pan Jacek postanowił potraktować go w ten sposób. Widzicie, spodziewam się, że nie byłoby jakoś trudno załatwić całą tę sytuację, bo wystarczyłoby napisać tak naprawdę cokolwiek, co podejrzewam byłoby zgodne z prawdą i bardzo chcę wierzyć, że byłoby to zgodne z prawdą, a powtarzam mnie, że pan Jacek Sutryk po prostu tak chciał odpisać osobie z niepełnosprawnością. Ale wystarczyło odpisać, że myślały się, że jest to jakiś kolejny troll, że właśnie może nie wzięły się pod uwagę, że ktoś. Może dyktować głosowo wiadomości do telefonu, że może się miało bardzo zły humor i z jakiegoś powodu się założyło, że akurat ten gość, który musi pisać, to on musi pisać ze złymi intencjami. Wystarczyłoby powiedzieć cokolwiek, by było choć trochę sensowne i naprawdę myślę, że drama by się nie rozwinęła. Pan Jacek Sutryk wybrał jednak inną opcję. Przeprosić, ale zaraz potem nie. Szanowni Państwo, jeśli zostałem źle zrozumiany, bardzo przepraszam tak pana Jerzego, jak i Państwa. Pan Jerzy jest klientem Wrocławskiego Mopsu i otrzymuje kompleksową opiekę. Jednocześnie w ostatnim czasie nie chciał skorzystać z dodatkowej oferty pomocy, mimo że wcześniej sam o nią występował. Do tego nawiązywałem w swojej porannej wypowiedzi. Udzielił też krótkiej wypowiedzi na ten temat. Uważam, że w tym wpisie nie było nic niestosownego. Gdy przeczyta się go bez emocji, to można zwrócić uwagę, że to po prostu chęć pomocy temu panu. No i się przeprosiny trochę posypały. Zacznijmy może od najmniejszego szczegółu i w ogóle od. No, najmniejszego błędu. Ale zwrot: Pan Jerzy jest klientem Wrocławskiego Mopsu. W jaki w ogóle sposób można być klientem Mopsu. Czy oni te wszystkie starsze osoby, którym mają nieść pomoc, traktują jako klientów? Wydaje mi się, że nie, albo jeśli tak, to. Chyba nie są zbyt dobrze w tym zawodzie. Ale to akurat wigaczepialstwo, wiem, wiem. Natomiast no, z resztą wypowiedzi jest trochę większy problem. Jednocześnie w ostatnim czasie nie chciał skorzystać z dodatkowej oferty pomocy, mimo że wcześniej sam o nią występował. Do tego nawiązywałem swojej porannej odpowiedzi. Teraz prosiłbym Was o to, żebyście mieli w pamięci tego tweeta, do czego pan Jacek chciał ewidentnie nawiązać swojej wypowiedzi i pozwolicie, że przeczytam ją jeszcze raz. To proponuje panie Jerzy mniej internetu, a więcej mycia. Serdeczności posyłam. Panie Jacku Sutryk, pana komentarz można czytać wielokrotnie i nie sądzę, żeby była na ziemi choć jedna osoba, która to co. Pan napisał, mogłaby w ogóle odebrać jako jakieś nawiązanie do tego, że pan Jerzy występował o jakąś pomoc wcześniej i jej podobno nie przyjął. Gdzie tam jest ten fragment o tym, że pan Jerzy gdzieś wcześniej występował po jakąś pomoc? Gdzie tam jest fragment o tym, że w ogóle pan Jerzy czegoś nie przyjął? Pan się z niego wyśmiał, że nie powinien siedzieć w internecie, tylko wziąć się za mycie. Nie było tam nawiązania do żadnej sytuacji. I byłoby to w ogóle dosyć dziwne, gdyby prezydent Wrocławia, to jest chyba całkiem spore miasto, mam wrażenie. No tak wszystkie osoby wymagające jakiejkolwiek opieki we Wrocławiu i wiedział o nich aż tyle, że jak jedna z nich napisała jakiś komentarz na Facebooku, to on już od razu wie, że no tak, to jest ten pan przecież, co chciał pomóc, a później z niej nie skorzystał. No to mu tak na szybko odpisał, jak koledze w klasie. Panie Jacku, mam wrażenie, że kiedy był pan w tej słynnej podróży i pisał pan ten komentarz, nie miał pan zielonego pojęcia, kim jest Jerzy Małecki. I w sobie, no, jakby jest to całkiem normalne. W jaki sposób mógłby pan tak spontanicznie nawiązać do jakiegoś wydarzenia z życia, z ostatniego miesiąca pana Jerzego, tak od razu w wypowiedzi? Bo chyba nie jest to po prostu kłamstwo zawarte w przeprosinach. To o tym, że pan do czegokolwiek nawiązywał. Natomiast przejdźmy jeszcze do drugiej wypowiedzi. Uważam, że w tym wpisie nie było nic niestosownego. Panie Jacku mam dla pana jedną bardzo fajną poradę. Jeśli uważa Pan, że w czymś, co pan napisał, nie było nic niestosownego, to proszę nie przepraszać ani pana Jerzego, ani nas wszystkich. Po co w ogóle pan gdzieś publikuje jakieś przeprosiny, skoro za chwilę pan gdzieś chce iść do jakichś mediów po to, żeby udzielić wywiadu i powiedzieć, że on nie uważa, żeby tam było coś niestosownego. Gdy przeczyta się go bez emocji, to można zwrócić uwagę, że to po prostu chęć pomocy temu panu. No no dobra, no jakby nie pomyślałem w sumie do końca o tym, ale może rzeczywiście pan Jacek znalazł tutaj złoty klucz. Spróbujmy to. Proponuję, panie Jerzy, mniej internetu, a więcej mycia serdeczności posyłam. J S. Nie wiem, czy w ten sposób wytrącając się z kontekstu co słowo, można to przeczytać maksymalnie bez emocji? Mam nadzieję, że tak, ale to znowu mam złą wiadomość dla pana, panie Jacku. W ogóle nie pomogło. Ta wypowiedź wygląda tak samo okropnie jak przedtem. Nie mam pojęcia, kiedy ostatnio widziałem bardziej zepsute przeprosiny. No, a do całej sprawy jeszcze odniósł się sam pan Jerzy, który jest głównym zainteresowanym. Panie prezydencie Wrocławia, jestem zdumiony. Jaką ofertę otrzymałem z MOPS? -u? Ktoś pana wprowadza w błąd? Jest wieczór, wciąż nie umyty przez opiekuna z MOPS-u, a po południu miałem bardzo niemiłą rozmowę z dyrektorem świetlnym oraz wrocławski radny, który podobno spotkał się z panem, Jarzym, przekazał więcej informacji. Na prośbę pana Jerzego, z którym jestem w stałym kontakcie, publikuję jego kilka zdań odnoszących się do słów i działań prezydenta Wrocławia. Dzień dobry. Prezydent Wrocławia mija się z prawdą. Ktoś daje mu fałszywe informacje. Przypuszczam, że to dyrektor Świerczewski. Wczoraj bardzo nieuprzejmie ze mną rozmawiał, nie wsłuchiwał się w rozmowę, przerywał, nie odpowiedział na istotne pytania. Nie dostałem żadnej oferty, chyba że ofertą było może pan napisać skargę. Nadto, gdybym miał kompleksową obsługę, nie byłoby tego głośnego zamieszania i byłbym um Myty. Nie wiem też z czego zrezygnowałem. Swoją drogą dziękuję panu prezydentowi Wrocławia za przesłane serdeczności. Wydaje mi się, iż urzędnik MOPsu mógł moją sprawę załatwić 5 minut, dopisując w katalogu usługę mycia, ale komuś nie chciały się tak postąpić. Łączę ukłony dziękuję za dobre działanie. No ja panie Jacku generalnie jestem pod dużym wrażeniem, że udało się z tak małej i niegroźnej wizerunkowo sprawy zrobić tak dużą dramę. I z tak prostych do napisania przeprosin, tak namanipulować, żeby wszyscy generalnie no, nie byli po pana stronie. Miejmy tylko nadzieję, że jak już media zapomną o całej tej aferze, to Radni Wrocławia nadal tak samo chętnie będą się odzywać do pana Jerzego, żeby go zapytać o zdanie i o to, jak się czuje. I nie zapomną o jego jakiejś dziwnej batalii z Mopsem, jak tylko przestanie to przynosić aż takie profity. A oprócz tego, w dzisiejszych newsach, co Czarnek oraz autor podręcznika do hitu mają jeszcze do powiedzenia na temat tego podręcznika, a jest grubo, zaufajcie mi. <śmiech> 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 Dziękuję. Odpowiedź ekipy na ich ciągle spadającą cenę akcji, a także wiele więcej. Jak zawsze, nie mamy czasu, zaczynajmy. Jako news ciekawostkę na dzisiejsze News, przygotowałem dla Was to, że Steve z Minecrafta zmienia wygląd. Wcześniej nie miał zarostu, to znaczy miał w 2009 roku, ale później już nie miał, a tak jeszcze dokładniej to tylko w grze nie miał, bo na materiałach promocyjnych bardzo często miał. No i teraz postanowili to naprawić, żeby było wszędzie tak samo i w grze też już ma. Następny news. YouTube zaczyna testować nową funkcję i muszę przyznać, że co najmniej mi się to nie podoba. Google ma taką swoją usługę jak Google Ads, w której jeśli chcecie wykupić jakąś reklamę, wchodzicie wtedy w Google Ads Managera. Tam możecie wybrać, żeby na przykład wykupić taką reklamę na YouTube. Wypełniacie tam wszystkie pola, wpisujecie zainteresowania, podlinkowujecie filmik z YouTube'a, który ma się reklamować jako ta reklama. Reklamować jako reklama, dzięki, dzięki. No i wtedy taki film wyświetla się jako reklama. Więc jeśli macie jakąś firmę, która coś tam produkuje, no to wtedy z czegoś takiego korzystacie. Na to akurat nie mam co narzekać, bo dzięki temu mam co do no ale YouTube tak sobie usiadł i to wszystko przemyślał i stwierdzili, że właściwie to czemu tylko od firm mają zbierać kasę. Skoro przecież są jeszcze youtuberzy, i ci youtuberzy nie ogarniają aż na tyle, żeby wchodzić w jakiś Google Ads Manager, tylko żeby im to wszystko jak najmocniej ułatwić. Google generalnie planuje dodać do swojej aplikacji dla youtuberów, która nazywa się YouTube Studio, w której macie, wiecie, tam wszystkie statystyki, jakieś komentarze i tego typu rzeczy, w której każdy youtuber z poziomu telefonu będzie mógł wykupić sobie reklamę dla swojego filmu, tak żeby on też się odtwarzał przed innymi filmikami. I tym sposobem, jeśli jakiś youtuber uważa, że ma za mały zasięg, jakimś filmem albo, no nie wiem, no z jakiegoś powodu mu zależy, żeby ten akurat film się rozniósł, no to może łatwo, w łatwy sposób z telefonu wykupić sobie po prostu reklamę. Mogę wam coś o tym już teraz powiedzieć, to nie jest nic dobrego. Kiedy Facebook lata temu wprowadzał bardzo podobny system, żeby każdy mógł sobie dowolny post na fanpage'u podpromować za kasę, był to właśnie moment, kiedy skończyły się organiczne zasięgi na Facebooku. No i już od dłuższego czasu nie ma żadnych influencerów na Facebooku. Bo nie inwestując tam w reklamy, praktycznie nie da się już od wielu lat wypromować tam fanpage'a. Teraz zaczynam się trochę obawiać, czy YouTube nie zaczyna iść w tę stronę. Oczywiście YouTube dużo bardziej stoi na influencerach niż Facebook. I na pewno nie mogliby tego zrobić w tak hamski sposób jak Facebook. Bo na Facebooku to już było w pewnym momencie bardzo widoczne. Że albo podpłaciłeś pod jakiś post i miałeś, Jakiś zasięg albo totalnie zero. YouTube tak raczej nie może zrobić, no bo poza youtuberami to nie ma zbyt wielu funkcji na YouTube. Ale czy to tak w zupełności nie wpłynie na algorytm? Czy osoby, które będą wykupywały częściej reklamy, nie będą częściej promowane? Ja się spodziewam, że YouTube gdzieś zaraz powie: że Nie, nie, absolutnie tak nie będzie i jeśli ktoś wykupuje reklamę, no to tylko te pieniądze się tam wydają i później to się kończy, a później algorytm w ogóle na to nie patrzy. Tylko niepokoi mnie to też z tego względu, że oni już tak wcześniej mówili o demonetyzacji. YouTube cały czas brnie, chyba że już się z tego wycofali w jakimś momencie. To

No zostało to bardzo wiele o razy obalone I to nie są to jakieś tam spiskowe teorie Twórców, którzy po prostu robią słaby content I w kółko jęczą, że a to ten zły algorytm Tylko no nie, zostało to wiele razy obalone YouTube nie mówił prawdy, albo sami nie wiedzą jak działa ich platforma Bardzo się obawiam, czy w tym przypadku nie, Czegoś nie odwinął Następny news Andrew Tate wytrącił sobie dosyć poważną broń Andrew Tate to, no nazwijmy go influencerem Zdecydowanie najgłośniejszy influencer tego lata Brzmia jakbym zapowiadał hity w SC, A nie newsy na YouTubie Ale był on wyszukiwany w Google częściej niż Kim Kardashian i Mr. Beast razem wzięci. Co myślę, że może nakreślać pewną skalę popularności. Choć też oczywiście z drugiej strony, Andrew Tate był nową osobą, więc to dosyć naturalne, że kiedy ktoś się dopiero o nim dowiedział, to wpisuje w Google, żeby dowiedzieć się o nim trochę więcej. A Mr. Beast czy Kim Kardashian nadal zna dużo więcej osób, tylko no, po prostu nie mieliśmy potrzeby w tym miesiącu akurat sprawdzić ich w Wikipedii, bo też nie bez jakiego powodu. Znamy ich już od paru lat, dlatego też tak często oni pewnie nie byli wyszukiwani. Bob oskarżony on masę naprawdę obrzydliwych rzeczy, w których toczą mu się postępowania. Dodatkowo już wcześniej, Odgrywał masę rzeczy, które no, Wyglądają średnio I bardzo trudno mi je teraz jakoś szybko streścić A nie ukrywam, że od dłuższego czasu mam plan Żeby nagrać o nim jakiś taki duży, kompleksowy materiał Tylko, że no zobaczymy, czy on ostatecznie wyjdzie W internecie stał się znany głównie ze swoich Bardzo mizo... Wypowiedzi i to już takich naprawdę skrajnych, takich jak to, że kobieta jest własnością mężczyzny. Że gdy go ludzie pytają, czy nie boi się trzymać broń przy swoim łóżku, skoro zdradza swoją kobietę, to odpowiada, że jak w ogóle można się czegoś takiego bać? Przecież gdyby jego kobieta chwyciła za broń, bo się by o tym dowiedziała, to użyłby wobec niej przem. a także masę innych podobnych główień. Większość z nich jest w ewidentny sposób kontrowersyjna, dla samego faktu, żeby były kontrowersyjne. I dosyć niedawno został zdeplatformowany, to znaczy jego konto zostało usunięte z TikToka, z Twittera, a nie, na Twitterze to akurat parę lat temu już dostał ale też z Twitcha, Instagrama, no generalnie z tych wszystkich platform, no i oczywiście zrobiło się dosyć kontrowersyjnie. Bo jak zawsze w tego typu sytuacjach rozpoczęła się dyskusja, czy powinniśmy deplatformować ludzi. Część osób oczywiście mówiła, że tak, jak najbardziej, bo gość już był ultra szkodliwy, ultra toksyczny, że to co on mówił było kompletną przesadą i te zasięgi, które zdobywał, więc jak najbardziej dobrze się stało. Druga część oczywiście mówiła, że nie, nie wolno nigdy nikogo deplatformować, bo przede wszystkim wolność słowa. I każdy powinien mieć prawo się wypowiedzieć. I Andrew Tate z jakiegoś powodu postanowił wywalić ten argument. I Tan Klein prowadzący. H3 Podcast, jedna, druga w H3H3. YouTuber, którego wielu z Was może kojarzyć, który bardzo często wypowiadał się na temat Andrew Tate'a w ostatnim czasie, rzucił na Twittera. Drodzy mistrzowie wolności słowa, którzy bronią Andrew Tate'a, powiedzcie mi co o tym myślicie. Właśnie dostałem wezwanie do zaprzestania gadania od Andrew Tate'a. Nie wiem do końca jak przetłumaczyć wezwanie do zaprzestania gadania, bo wydaje mi się, że w Polsce nie mamy takiego dokumentu, a w Ameryce jest to taki po prostu no, dokument prawny. Podziewałem się szczerze mówiąc, że raczej będzie takim drugim Alexem Jonesem, który będzie właśnie budował na tym, że został zdeplatformowany. Całą swoją społeczność i że właśnie przede wszystkim wolność słowa i on został tak źle potraktowany przez mainstream i no, które mu odebrał tę taką podstawową wolność, ale wysyłając pisma prawne, które dosłownie mają zamknąć usta komuś innemu, żeby ktoś nie mógł się o, na jego temat wypowiadać. No tak średnio można wtedy te argumenty jakoś złączyć. A całą sprawą jestem tym bardziej zdziwiony, że no, na co Andrew Tate liczył? Czy on jest pierwszy dzień w internecie, czy on się nie spodziewał, że no, w oczywisty sposób H3H3 wcale nie przestanie o nim gadać, a nawet wręcz przeciwnie? To już mi się nie chce wierzyć, żeby to była. Taka celowa kontrowersja z jego strony, bo tutaj rzeczywiście zacznie tracić swoich popleczników. Następny news. Jak pewnie mogliście słyszeć, ekipa, jako spółka, ale też w sumie nie tylko jako spółka, no nie radzi sobie najlepiej. Jej akcje na giełdzie już od jakiegoś czasu dosyć mocno spadały. Właściwie nie do końca było wiadomo, jakie są ich kolejne plany, no bo projekt Ekipa się raczej już skończył, oni już nie mieszkają ze sobą w tym jednym domu. Prawdopodobnie się ze sobą jeszcze pokłócili, no to co dalej z biznesem, co dalej z akcjami. Wujek kółki zawsze mnie to śmiesznie, jak to tak mówię. Wrzucił na Twittera wytłumaczenie. Nasza strategia w skrócie. Kompletujemy skład ludzi, aby sprawnie przeprowadzać wszystkie akcje, czy to informować was, czy to do takiej typowej pracy operacyjnej. To jest w ogóle dosyć dziwnymi zdaniami napisane. Po drugie, pracujemy nad kilkoma fajnymi nowymi produktami z branży FMCG. Na przykład spożyw. Karol skupia się na rozwoju Gen Z i ogólnie nie spoczywa na laurach. Będzie za chwilę nowy program. Później planujemy dwie edycje Twoje 5 minut i że są to długotrwałe produkcje, czy to w planowaniu czy realizacji? Tutaj akurat Karol będzie więcej informował. To są rzeczy, które jeszcze mniej więcej wiecie. Strategia jednak pokazuje jeszcze inne aspekty, aspekty. Najważniejsze dla nas. Odpowiada na pytanie, po co im ten cały holding i cała ta spółka akcyjna. No i właśnie ze strategii możecie wyczytać, że pracujemy nad potężnymi produkcjami filmowymi, niezwiązanymi z ekipą samą w sobie. Serial, dla którego zbudowaliśmy całe uniwersum, to możliwie największa taka produkcja w historii tej części Europy. Także pod względem budżetu. Mamy od tego cudownych ludzi z branży, którzy od dwóch lat siedzą nad projektem. Mają gigantyczne doświadczenie. Poza tym jest trochę o ekipa Tonosi, o tym, że mamy spółki od wszystkiego i o tym, że mamy lekką obsługę z grą My Dino Friend, ale to przez to, że cofnęliśmy projekt, żeby poprawić Grywalny. Jest też trochę o ambicjach i o tym, że rozmawiamy z poważnymi firmami, ale że wiadomo, nie powiemy wam na razie więcej, bo nie klepnięte jeszcze. Za to zdradzę, że w tym roku było dużo podróży na branżowe festiwale do Cannes i Miami. Finalizujemy otwarcie spółki w USA, aby proces dystrybucji na USA był prostszy. Poza tym gry planszowe, komiksy, powieści, to wszystko się już dzieje i nie mogę się doczekać... I jak będziemy wam mogli pokazać pierwsze efekty? Uff, generalnie panie bójku Huki, radziłbym tak przynajmniej raz jeszcze przeczytać, zanim się coś takiego publikuje, bo no, trochę było ciężko, aczkolwiek na pewno treściwie. Ja na pewno z ciekawością będę się przyglądał, jeśli oni naprawdę mają tak grube plany i rzeczywiście udałoby im się je zrealizować, no to faktycznie nawet na świecie byłoby to całkiem zauważalne. Raczej nie ma zbyt wielu youtuberów, którzy robią aż takie biznesy, aż takie szerokie aż w tylu branża. A youtuberów, którzy produkowali jakieś filmy fabularne, takie rzeczywiście wysokobudżetowe, no to już w ogóle za bardzo. Nie ma. No ale z drugiej strony, wszyscy słyszeliśmy o ostatnich problemach ekipy. I wydaje się to dużo bardziej podstawowy problem do ogarnięcia, a dopiero jakoś w dalszej kolejności te wszystkie gigantyczne projekty. Niemniej, oczywiście, bardzo trzymam kciuki, bo jakby komuś z Polski udało się coś na taką skalę, no to bardzo fajnie. I mocno bym się cieszył. A jeśli jeszcze nie widzieliście, jak ekipa się kiedyś postawiła oszą i postanowili, że wycofują w trybie natychmiastowym wszystkie produkty od nich, żeby pokazać wobec nich bojkot i w jakiej formie to zrobili, to odsyłam was, żebyście kliknęli teraz w ten film, który pojawia się na mnie. A jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, w który mówię, o kontrowersyjnych wypowiedziach papieża to również odsyłam was do niego. Ja jestem Hop, wasz najlepszy